Odpad zdasz, drzewko masz to proekologiczna akcja tworzona przez firmę EMKA S.A. od 2015 roku. Dotychczas odbyło się 9 edycji wydarzenia, które organizowaliśmy lokalnie. Teraz postanowiliśmy wyruszyć w Polskę, a konkretniej do Słupska. Cel akcji jest zawsze ten sam – kształtowanie dobrych nawyków związanych z segregowaniem i recyklingiem odpadów. Podczas wszystkich edycji naszych akcji zbieramy elektrośmieci, przeterminowane leki oraz makulaturę i papier. Zebrane odpady zostają następnie przekazane do zakładów bezpiecznej utylizacji lub recyklingu, aby nie zanieczyszczać naszego środowiska lub trafić z powrotem do użytku. Takie działanie pozwala cieszyć się nam nie tylko z zasadzonych drzewek, ale także ze świadomego dbania o naszą planetę. Nasze akcje to nie tylko ekologia. Za każdą akcją stoi szczytny, charytatywny cel, na który przeznaczamy środki uzyskane podczas zbiórki. Dzięki setkom, a nawet tysiącom osób, które oddały nam niepotrzebne odpady, bohaterowie naszych zbiórek mogą budzić się w lepszym świecie. Podczas edycji Odpad zdasz, drzewko masz w Słupsku wspieraliśmy specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy imienia Marynarza Polskiego w Damnicy. Bądź zawsze na bieżąco. Zasubskrybuj nas na YouTubie i polub fanpage akcji Emki na Facebooku. Do zobaczenia wkrótce. We innovate because we care. Emka.